Top dziesięć najlepszych perfum na jesień. Numer dziesięć. Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum. Bardzo zmysłowy i ciepły zapach. Idealnie sprawdzi się na zimniejsze dni. Numer dziewięć. Azzaro Forever Wanted Elixir. Jeżeli jesteście fanami skóry, to te perfumy są właśnie dla Was. Malina, skóra, perfekcja. Numer osiem, czyli Paco Rabanne Pure X S. Są to perfumy słodkie w stylu Coca-Cola. Numer siedem. Bardzo budżetowe i niedocenione perfumy. Salvatore Ferragamo Uomo Signature. Bardzo słodkie i z kawowym wydźwiękiem. Numer sześć. Prada Luna Rossa Black. Jeżeli chcecie pachnieć tajemniczo i wyróżniać się z tłumu, to są to właśnie te perfumy. Numer pięć. Dior Homme dwa dwadzieścia. Są to perfumy, które są bardzo uniwersalne i sprawdzą się idealnie na cieplejsze dni jesieni. Numer cztery to pozycja, która jest już bardzo znana. Dolce Gabbana The One Eau de Parfum. Jeżeli szukacie bezpiecznych perfum, które się wszystkim podobają, to właśnie te perfumy. Irys, kasztan, whisky. Pozycja numer trzy to Givenchy Gentleman Reserve Privé. Zapach jest bardzo wieczorowy i elegancki. Bardzo niedoceniona pozycja od Viktor and Rolf, Spice Bomb Night Vision Eau de Parfum. Perfumy bardzo aromatyczne, korzenne i niesamowicie komplementogenne. Numer jeden. Elegancja w butelce. Gucci Intense Oud. Perfumy bardzo drzewne i ambrowe. I niesamowicie długotrwałe. A jakie są Wasze ulubione jesienne perfumy? Dajcie znać w komentarzu. A jeżeli chcecie więcej perfumowych rekomendacji, zaobserwujcie mój profil.